To ja jeszcze szybko na koniec wtrącę. Chyba powiem, że mi się nawet podobało to, że pani przez tą drugą wojnę tak przebiegła, bo ja tutaj muszę że właśnie początek XX wieku i XIX wiek to jest taki mój konik, więc dziękuję pani bardzo. To.
Serdecznie dziękuję.
Pani Magister.
Ja mam jeszcze jedno pytanie.
Tak.
No, trochę podobne do mojego pierwszego. Pani oczywiście, jako Polka, pani mówiła, że nie można go nazwać ani oszustem albo takim bandytą, a jakby on praktycznie oddał Polskę Stalinowi.
Aha, słusznie, zapomniałam o tym wątku, przepraszam.
Nie szkodzi.
Więc ja bym proponowała tak uporządkować fakty. Wojna wybuchła 1 września 1939 roku, prawda? W tym czasie, miesiąc wcześniej, w sierpniu 1939 roku, w Warszawie zaczęto kopać pierwsze okopy i to nie na wezwanie rządu, ale na wezwanie prezydenta Warszawy Starzyńskiego. Rok wcześniej, w sierpniu 1938 roku, pierwsze okopy zaczęto kopać w Londynie w sierpniu, czyli rok wcześniej. Wtedy, kiedy Chamberlain wychodził ze skóry, żeby broń Boże nie dopuścić do wojny. I podpisał miesiąc później haniebny pakt z Hitlerem. Ale mimo to Wielka Brytania, rząd brytyjski przygotowywał się do wojny. Co robił w tym czasie rząd polski? W 1938 roku rząd polski szybciutko skorzystał, władze Polski, z wejścia Niemców do Sudetenlandu, czyli zajęcia części Czechosłowacji, i wszedł do Zaolzia. Dlaczego? Jak ktoś z Państwa mi udzieli odpowiedzi, to ja z przyjemnością jej wysłucham.
Proszę panią, ja mogę pani na to odpowiedzieć.
Czyli, słucham?
Proszę panią, ja wiem, czemu oni wkroczyli do Zaolzia, bo tam chyba 85% ludności to była ludność polska.
No. A, no, tak, w obronie, słusznie, zapomniałam, w obronie polskojęzycznej ludności.
To nie, że tak to był przypadkowo. Ja nadal nie uważam, że to była dobra decyzja. Znaczy ja nie uważam, że to była dobra decyzja, powinni nie osłabiać jeszcze tego kraju, ale...
Niemcy wkroczyli do Sudetenlandu w obronie niemieckojęzycznej ludności.
No.
Dzisiaj Putin walczy w Ukrainie w obronie rosyjskojęzycznej ludności, co nie przeszkadza mu zabijać na wschodzie Ukrainy tych właśnie Rosyjskojęzycznych ludzi.
No.
I rosyjskojęzycznej tej.
No,
Czyli, że jest to cudowne, jak widzimy, w każdych okolicznościach każdemu rządowi obrona, tak powiem, ludności mówiącej własnym językiem jest doskonałym pretekstem, żeby rozpocząć wojnę.
no ale no, ja nie uważam, że to jest za dobrą decyzję, ale to jest jakiś powód jakby.
Nie, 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 pan mi tłumaczy, więc ja tutaj odpowiadam, że to oczywiście jest sztuczne, prawda?
Tak, no to wie pani, oni po prostu chcieli te zasoby, tam jakieś kopalnie były, huty i tym podobne rzeczy. I ta ludność nie obchodziła zbytnio, ale no głupia to była decyzja bardzo.
No, <laughs> oczywiście. A na Ukrainie mamy również, to znaczy mieliśmy również, wiesz, świetnie rozwinięty przemysł zbrojeniowy, nie? To samo w Czechosłowacji. W związku z tym, słusznie, no to dziękuję panu, że pan mi tego przypomniał, ten właśnie obrona swojego języka wśród ludności innego i ludności innego kraju.
No.
Więc wracając do tego, to właśnie co zrobił polski rząd? Skorzystał z okazji i wszedł właśnie do Zaolzia. Zamiast zająć się tym, czym już się zajmował rząd brytyjski w 1938 roku, jeszcze raz to zaznaczam, czyli przygotowaniem do ewentualnej wojny, która wybuchła rok później. Zdrada. Przede wszystkim w momencie wybuchu wojny Churchill był szefem admiralicji. Wtedy go powołano, a do tego czasu był posłem z tylnych ław. Nie miał żadnej siły wykonawczej. W momencie wybuchu wojny nie on podpisywał układ z końca sierpnia 1939 roku z Polską. Podpisywał to rząd Chamberlaina. I chcę zwrócić na jedną uwagę. W tym układzie było napisane, że będzie Wielka Brytania i Francja, bo Francja osobno podpisała taki układ z Polską, będzie bronić państwowości polskiej, nie terytorium. I tu chcę zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Jedna, że od ludzi, którzy wyszli 3 września na ulicę Warszawy pod ambasady brytyjskiej, francuskiej, krzyczeli zdrada, zdrada, to od nich nie można wymagać, żeby po pierwsze studiowali mapy, albo i również, żeby rozumieli język not dyplomatycznych, znaczy języka dyplomatycznego. Od członków rządu mamy prawo to wymagać.
To jest jedna uwaga. I druga uwaga, również na marginesie, że to bronienie terytorium, jeśli dzisiaj weźmiemy pod uwagę propozycję, która padła, żeby zawrzeć jakiś rozejm między Ukrainą a Rosją dzisiaj i ten rozejm czy pokój będzie gwarantowany przez tam członków Rady Bezpieczeństwa, tam różne państwa, w tym Polskę. Ale co jest w tym układzie, w tej propozycji? Znowu mówimy o państwowości, a nie mówimy o terytorium. W tej propozycji jest gwarancja państwowości. Czyli, że jak Putin sobie zabierze kawałek tam Ukrainy, no nikt się nie zobowiązał do bronienia każdego centymetra terytorium. I to samo było w tym układzie 1939 roku między Wielką Brytanią a Polską. I jeszcze raz zaznaczam, Churchilla przy tym nie było, bo był zwykłym posłem. 3 tygodnie później został szefem admiralicji, czyli również zajmował się zupełnie czymś innym. Więc to jest, a następnie jak Wielka Brytania miała walczyć, kiedy rząd polski szybko ewakuował się z Polski. Żołnierze nadal walczyli, ale tak powiem, państwowość została, już nie było państwowości. Nie było rządu. Jedno. Drugie, w momencie, w którym wybuchła wojna, Wielka Brytania w zasadzie lotnictwa nie miała, jeśli to szczątkowe. A terytorium już jak miała pomagać, kiedy nie miała samolotów w zasadzie? Armię lądową, no to w ogóle było w zaniku. Wszyscy zapomnieli o tej armii lądowej. Jedyne, co się trochę ostało, to była flota wojenna, którą zarządzał Churchill. Jak okręty wojenne miały przepłynąć, gdzie do Bałtyku, do Gdańska? Więc tu, tak powiem, to trzeba, to co powiedziałam, trzeba spojrzeć również na mapę. Jeśli chodzi o sprzedanie, to przede wszystkim nazwijmy to sprzedaż, to znaczy pierwsze ustalenie granic to było w Teheranie. Jałta, o którą się tutaj, że tak powiem, wymienia tak tego, już była przyklepaniem tego. Ale nie zapomnijmy, Churchill był premierem Wielkiej Brytanii w tamtym czasie, a nie był premierem Polski. W związku z tym on się czuł zobowiązany do zajmowania się sprawą polską, bo Polska była aliantem, ale Polska była też aliantem w tej wojnie i Stanów Zjednoczonych. A Stany Zjednoczone po przystąpieniu do wojny, to był ten główny partner, senior partner. Wielka Brytania zeszła do poziomu takiego, no, tak powiem, ważnego, ale ona nie dyktowała warunków. Stany Zjednoczone dyktowały warunki przez swoją w tym czasie możliwości finansowe i możliwości w ogóle produkcji broni. W Wielkiej Brytanii produkcja broni była ograniczona przez to, że ciągle były naloty. Kraj był zniszczony. A Roosevelt nie chciał się zająć. Roosevelta w ogóle nie obchodziła Europa. Roosevelta obchodził Daleki Wschód przede wszystkim. Ale tutaj, i to, co tak powiem, przy opisie konferencji w Teheranie, tak powiem, bazując na wspomnieniach różnych ludzi, to Roosevelt, który pierwszy raz w życiu widział wtedy Stalina, no w ogóle robił wszystko, żeby Stalin go polubił. I przecież również napisał do Churchilla taki list: wiesz co, Winston, zostaw Stalina mnie, on mnie lubi, a ciebie nie bardzo. A ja będę załatwiał sprawy ze Stalinem. Mamy to na piśmie. Więc tutaj ja bym nie obarczała tak bardzo Churchilla, że zdradził, że to on zdradził. Jeśli ktoś, to Roosevelt, który przez całą wojnę odmawiał zainteresowania tą sprawą. I to, co tak powiem, powiedziałam, to co zresztą jest opisane, jedyne pytanie, kiedy Roosevelt usłyszał z ust Jana Karskiego o tym, jak wygląda życie w Polsce, jak również jak wygląda mordowanie Żydów w Polsce, to Roosevelt jedyne pytanie zadał. I czego to pytanie dotyczyło? Spytał się o losy koni w okupowanej Polsce. No.
Czy ktoś ma jeszcze jakieś...
To ja mam takie pytanie.
Tak?
Czy pani książka była przetłumaczona na jakieś inne języki?
<laughs> Nie, nie, ja tutaj mnóstwo przyjaciół z Anglii, Anglików pisze do mnie i się pyta, kiedy się ukaże po angielsku. No więc ja im tłumaczę, to jest troszeczkę jak przyjść z własnym ciastem do cukierni, bo przecież to jest, czy z własną bułką do piekarni, bo przecież to jest źródła, oczywiście tam jest trochę źródeł polskich, chociażby w tej wybranej bibliografii, a wybrana oznacza, że no, tak powiem, czytałam, czytałam, czytałam mnóstwo źródeł w różnych językach, ale to 90% to są źródła po angielsku, więc trudno Anglikom tłumaczyć na angielski.
Ktoś z Państwa jeszcze jakieś pytania do pani?
No ja mam ostatnie.
No, to kto?
Dobrze.
To Franek.
To ja się chciałem jeszcze o jedną rzecz zapytać, no bo jak na razie pani bardzo zgrabnie odrzuca wszystkie negatywne argumenty o Churchillu, ale ja się chciałem spytać tak dla potencjalnych słuchaczy, jakie jednak pani, bo w książce pani pisze trochę, ale dla potencjalnych słuchaczy, jakie pani ma właśnie negatywne rzeczy opowiedzenia o Churchillu? Jezus Maria, zacinam się.
I negatywne rzeczy. No na pewno był raptusem, to znaczy się wściekał bardzo szybko i to, co ja tam podaję przykład żony, że jak coś, listu żony do niego, ale który, jak pisze, sprytnie skierowała drogą oficjalną, czyli że w sekretariacie to czytano i tak dalej, opisywali do siebie czułe liściki prywatnie. A tu napisała, gdzie mu list, chyba to było w 1941 roku czy w 1942, w każdym razie, nie, chyba w 1941, wszystko jedno, można to sprawdzić. Napisała, że w sytuacji to było wtedy, kiedy same klęski, sytuacja okropna. W związku z tym Churchill, jak tylko coś się złego działo, był po prostu okropnym człowiekiem. Wrzeszczał na wszystkich i nie dopuszczał do dyskusji i wymyślał ludziom i tak dalej. I ona napisała do niego, że tak nie wolno postępować z ludźmi. Że jeśli chce współpracy, to musi być rzeczowy i grzeczny. Bo inaczej to, tak powiem, nic z tego nie będzie.
Więc ona napisała, on to przeczytał, wiemy, że nie zniszczył, bo zostało to znalezione w jego papierach po jego śmierci, czyli zachował widocznie jako dobre memento, ale to nie zmieniło sytuacji, bo i tak, i tak, jak się źle działo, to Churchill był nieznośny. Więc co mu mam do zarzucenia?
Ja proszę, mam jeszcze do pani pytanie. Otóż, bo ja pani...
Że nie umiał często pohamować swoich emocji, kiedy przełożony musi to zrobić. Ale miał jedną, nie no już nie chcę go chwalić, bo znowu mi zarzucicie, że nie mówię nic złego o starości.
Nie, nie zarzucamy, tylko jakby taki ten. Dobrze, to jeszcze Mateusz się chciał jakby o coś zapytać.
Tak, ja mam do pani pytanie. Otóż, bo pani mówiła, że ten Churchill był uwielbiany na całym świecie, że w ogóle w Wielkiej Brytanii każdy go kochał i w ogóle no, był rozpoznawalny, no każdy go lubiał, w ogóle był wszędzie lubiany, wszędzie stały jego pomniki itp.
Tak?
No proszę pani, jak to się stało, że jego partia przegrała wybory? No, jak to się mogło wydarzyć?
Przepraszam, jak to nie piszę?
Znaczy pani, jak pani myśli, jak to się mogło stać?
Ale które wybory?
No wybory do wyboru tej swojej partii już po wojnie. Jak pani myśli, czemu on, jaki był czynnik, który zdecydował o tym, że on jednak nie wygrał?
To znaczy on wygrywał w swoim tym regionie, on wygrywał.
Tak, ale jego partia, chodzi o jego partię, sygnowana jego twarzą i w ogóle.
A jego partia to... Partia Pracy świetnie się przygotowywała do sytuacji po wojnie, ja mówię o politycznej. A konserwatyści uważali, że oni nie muszą tu nawet kiwnąć palcem w momencie wygranej. No bo to samo przez się, no. W związku z tym prowadzili, jak ja to nazwałam, leniwą kampanię wyborczą. A natomiast Labour Party zarysowała program polityczny i program gospodarczy bardzo, tak powiem, dla szerokich warstw społeczeństwa. Przede wszystkim powszechne, absolutnie powszechne ubezpieczenie i szkolnictwo otwarte dla wszystkich, i gwarantowana płaca, gwarantowane zatrudnienie. No, słowem to, co byśmy dzisiaj nazwali no, takim socjalistycznym programem zarówno społecznym i gospodarczym. I żołnierze wiedzieli, o co walczą. A torysi o czym mówili? O imperium, o wielkości swojej i tak powiem, i właśnie Imperium Brytyjskiego. No to nie ma seksapilu. Jeśli się porówna, jak człowiek może zginąć i walczy o coś, no to walczy również o to, żeby jemu było lepiej w wyniku tej walki, a nie, że mu jakiemuś, użyję ostatnio <laughs> modnego dosyć słowa, wyimaginowanemu imperium. Więc to jest jedno. I tu na pewno to przyczyniło się do klęski torysów z tym, i od razu po wojnie. Ale ich rządy potem okazały się, te 4 lata, rządy okazały się no mało, no bardzo mało sukcesu. Przepuścili, można powiedzieć, pieniądze, jak również przepuścili pieniądze z planu Marshalla. I dlatego torysi potem znowu wygrali. I wtedy ten Churchill został znowu premierem w 1951 roku.
Mhm.
Ale to już był stary, schorowany człowiek, jedno. A drugie, no była inna sytuacja. Churchill był człowiekiem w gruncie rzeczy, no takiego przełomu XIX i XX wieku. I powojennych zmian, przede wszystkim społecznych, nie rozumiał. Do niego to nie docierało.
Okej, dobrze.
To ktoś jeszcze ma pytanie?
Ja coś odpowiedziałam, chodzi mi o to, że to... A, okej.
Nie, nie, tak, ja zrozumiałem. Po prostu mnie to ciekawiło dosyć, bo mi się wydało to takie dziwne, że przegrał, ale nie wiedziałem o tym, że potem jeszcze je wygrał. No to dziękuję pani.
No.
To co? To pan Łukasz pożegna na razie naszych uczniów, to żeby każdy z was się pożegnał z panią.
Tak, bardzo dziękujemy przede
Do widzenia.
To do
wszystkim.
Dziękuję.
Do widzenia.
widzenia pani.
Do widzenia, dziękujemy bardzo.
Pożegnajcie się.
Ja wam dziękuję, że zainteresowaliście się na tyle, żeby ze mną rozmawiać.
Dzięki.
To jak pewnie pani już zauważyła, mi się pani książka bardzo podobała.
No.
To jeszcze raz pani gratuluję. Naprawdę fajna książka.
No świetnie, dziękuję panu bardzo. Bardzo panu dziękuję.
Jezu.